A no właśnie, żeby rodzinnie spędzić czas, co ważne, to właśnie dzieci zainaugurowały szósty bieg papieski, przedszkolaki od tych nawet trzylatków biegnących po tej bieżni. Dystans nie za długi, taki w sam raz dla dzieci, ale o tych szczegółach technicznych tego przedsięwzięcia opowie nam Artur Załęczny, kierownik marketingu Regionalnego Centrum Sportowego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No i jak to wygląda i jaki ten dystans muszą najmłodsi pokonać? Widzę, że tutaj troska o bezpieczeństwo tych maluszków jest ogromna i to jest najważniejsze.
No tak, to już jest szósta edycja, więc wiem, mamy to prawie że opracowane do perfekcji. Wpuszczamy dzieci przez jedno wejście, rodzice są potem przechodzą w drugą strefę. My staramy się dzieci, które przebiegną metę, nie przepuszczać ani w drugą stronę, ani cofać się. I każde dziecko jest dostarczane do ręki rodzica. No jesteśmy po pierwszych biegach, tak jak pani wspomniała, trzylatki i nieco starsze dzieci wyruszyły. Także mnóstwo, mnóstwo dzieci, uśmiechu, czasami lekkich łez, no ale to wiemy, to są pierwsze takie koty za płoty, także pierwszy krok do tego, żeby gdzieś tam zacząć, prawda, biegać. Młode dzieciaczki z przedszkola biegną na odległości 250 metrów, starsze 400 metrów, troszeczkę krócej, no może 350, ale to w trosce o bezpieczeństwo, żeby to wszystko odbyło się bez problemów.
Tak naprawdę wydaje mi się, że największe emocje to przeżywają rodzice tych przedszkolaków. Ze mną rodzina aktywna. No właśnie, kto tu dzisiaj pobiegł w tym biegu?
Alanek, 4 latka.
Alan.
4 latka. Jest jeszcze starsza córka, która dzisiaj wystartuje.
Tak.
Ty wystartujesz w jakiej kategorii? Szkół podstawowych.
Tak.
I jak się przygotowywałaś do tego biegu?
Na WF-ach trenowałam. Chodziłam zamiast windą po schodach.
Ach, czyli pracowałaś jednak nad kondycją.
Tak.
To będzie twój pierwszy bieg?
Nie.
A który?
Piąty.
I co, udało ci się kiedyś być pierwszą na mecie?
Nie, nie. Raczej nie.
Jeszcze nie. Może w tym roku.
Możliwe.
No dobrze, a mama kiedy stanie na starcie?
Być może na przyszły rok.
A dlaczego się Państwo zdecydowaliście? Jesteście całą rodziną.
Lubimy razem spędzać tego typu imprezy. Uwielbiamy, jak dzieci cieszą się tego. Nieważne jest zwycięstwo, ważne, że oni po prostu pobiegli i się cieszą z tego, że mają tą satysfakcję, że dobiegli.
No i o to właśnie w tym biegu chodzi, bo nie liczą się ci zwycięzcy. Nie to jest tu najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby dobrze wspólnie się bawić. Szósty bieg papieski, start główny o 18:18, więc ciągle jeszcze można się zapisywać na bieg główny.
Tak, oczywiście. Biuro zawodów dzisiaj otwarte jest od 15 do 17:30 w Galerii Cuprum. Miejsca, z tego co wiem, jeszcze są, także serdecznie zapraszamy.
Czekamy zatem na Was w Lubinie.